Ten wodospad uważany jest za największy w Europie. Nazywa się go Europejską Niagarą. Leży na tak zwanej trasie Grand Tour. To ponad sto największych atrakcji Szwajcarii. Ramki są symbolem właśnie tego szlaku. Powstał piętnaście tysięcy lat temu. Ma ponad sto pięćdziesiąt metrów szerokości i dwadzieścia pięć metrów wysokości. W ciągu jednej sekundy przepływa tutaj sześćset tysięcy litrów wody. Na środku znajduje się skała, do której można podpłynąć łódeczką. Jest też niewielka grota skalna, gdzie można podejść i dotknąć tego wodospadu. Najlepszy efekt jest na dolnej platformie, gdzie wręcz można dotknąć tego wodospadu.
Średni przepływ wody latem to około sześćset metrów sześciennych na sekundę, zimą niecałe dwieście pięćdziesiąt, ale rekordowy rok był tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, kiedy w ciągu jednej sekundy przepłynęło tu ponad tysiąc dwieście pięćdziesiąt metrów sześciennych. Niesamowite. Może i dlatego był pomysł, aby stworzyć tu elektrownię wodną.
Niesamowite jeszcze to jest przy wodospadzie, że pod samym zamkiem Laufen jest przeprowadzona kolej. Kolejnym ciekawym punktem widokowym jest most kolejowy na rzece Ren. Z jednej strony widzimy wodospad, a z drugiej strony widzimy zamek Laufen, średniowieczna forteca.
Położony na wysokim malowniczym klifie, najstarsze wzmianki pochodzą aż z dziewiątego wieku. Wtedy stanowił siedzibę możnego rodu Laufen.
Na przestrzeni wieków twierdza wielokrotnie zmieniała swoich właścicieli. Obecnie w pełni odrestaurowany zamek udostępniony jest dla zwiedzających. Jest tu centrum konferencyjne i restauracja oraz niewielkie muzeum, w którym możemy zobaczyć wyjątkowe krzesła, na których siedzieli Sisi, Goethe oraz wielu różnych malarzy, którzy przybywali, aby malować panoramę okolicy. Dzisiaj pozostałością po tym są liczne obrazy.
Zejście do wodospadu jest bardzo proste, ale żeby wrócić z niego do zamku, wystarczy wjechać windą. Jeżeli znajdziecie troszeczkę więcej czasu, koniecznie wybierzcie się na drugą stronę rzeki, stąd też jest przepiękny widok. Widać zamek, wodospad i jest dużo mniej ludzi.
Gdyby stworzono tutaj hydroelektrownię, szacuje się, że wykorzystując pełny przepływ wody, generowałaby moc około pięćdziesięciu megawatów. Taki był pomysł w latach czterdziestych. Dzisiaj wykorzystuje się tutaj turystów. I nawet dobrze, bo wejście jest płatne, ale widoki są niezapomniane. Po drugiej stronie rzeki znajduje się mniejszy zameczek Wurt. Do dziewiętnastego wieku służył jako punkt przeładunkowy na szlaku handlowym. Przypływały tu statki z solą i przyprawami. Towar przepakowywano na wozy i drogą lądową przewożono na kolejne statki. Dziś jest restauracja i sklepik z pamiątkami. Jeżeli będziecie kiedyś w Szwajcarii, będziecie mieli trochę czasu, musicie tu koniecznie przyjechać. To jest niesamowite miejsce. Do zobaczenia.